Dzisiaj pokażę Wam, jak będziecie mogli samemu zainstalować światłowód. Pokażę Wam, jak to wszystko podłączyć, tak żebyście mogli samemu to zrobić. Nie potrzebujecie żadnego fachowca, wszystko możecie zrobić samemu. No dobra, i co teraz zrobić, żebyście mogli taki światłowód podłączyć z na przykład domu do jakiegoś innego miejsca? Otóż potrzebujecie switche z wkładką S F P. Więc załóżmy, że ten switch i ta wkładka będą przy routerze. Wkładamy tą wkładkę w ten sposób. Słyszycie takie zatrzaśnięcie. Więc jeżeli mam kabel od internetu, wpinam go do uplink, na przykład jeden, nie ma znaczenia. Następne muszę podłączyć drugi switch, czyli biorę sobie drugą wkładkę, jak już wspomniałem, w ten sposób, wciskam, podłączam obojętnie którą końcówkę, tylko z środka muszę wyjąć zabezpieczenie. O, to jest, wyjmujemy to. To jest gumka zabezpieczająca na światłowód, tak? Przed zabrudzeniem. Więc zdejmujemy to i podłączamy do wkładki S F P. Z jednej strony podłączyliśmy, to teraz musimy podłączyć z drugiej strony. Tutaj z wkładki S F P też musimy wyjąć zabezpieczenie. I tak samo z naszego światłowodu. Tą gumkę zdejmujemy. Wpinamy do tego switcha, który byłby oddalony o te dwieście metrów. Wpinamy. Było takie pstryknięcie. Mamy kamerę P O E. Podłączamy kamerę. Czekamy, aż się uruchomi. Jak nasza kamera się uruchomi, otwieramy aplikację i mam kamerę dodaną. Widzicie? Prosta sprawa. Myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Mając dwa switche, każdy z Was może podłączać kamery pod ten switch, jak również pod ten switch. Do tych portów P O E też możecie podłączać. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć.